Kazimierz skończył dwadzieścia lat w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku. Do tego czasu żył spokojnie wraz z ojcem i młodszym bratem w Daugavpils. Pamiętnego pierwszego września wybuchła druga wojna światowa. Ziemia stanęła w płomieniach, a ludzie żyli w nieustannym strachu. Każdy starał się, aby życie jego rodziny toczyło się zwyczajnym rytmem i niczego nie brakowało. Ale z czasem coraz bardziej były odczuwane skutki bezlitosnej wojny. Tego dnia Kazimierz spędzał popołudnie z ojcem i bratem Tadeuszem. Samotny rodzic postanowił opowiedzieć synom o pewnej pamiątce rodzinnej. Była nią stara, złota moneta przekazywana w dniu ślubu z pokolenia na pokolenie, z ojca na pierworodnego syna. Nieświadomi zagrożenia bracia podziwiali rodzinną pamiątkę. Nagle do ich drzwi zapukała policja. Tamtejszych mundurowych cechowało niezwykłe okrucieństwo. Jeden z nich uderzył Tadeusza. Kazimierz natychmiast stanął w jego obronie, co jeszcze bardziej rozzłościło policjanta, który szukał ludzi zdolnych do ciężkiej pracy. Młody chłopak został zabrany siłą na przymusowe roboty do Niemiec. Kazimierz miał wiele szczęścia, trafiając do spokojnej, bogatej rodziny mieszkającej na dworku. Bohater, jako jeden z nielicznych, nie był bity, głodzony i nie musiał się przepracowywać. Ale jak wszyscy deportowani, musiał przestrzegać określonych zasad. Nie wolno mu było oddalać się poza miejscowość, pokazywać się w lokalach publicznych, ani zawierać związku małżeńskiego.
Dlatego całą wojnę spędził sumiennie pracując, co dostrzegli właściciele posiadłości. Gdy wojna dobiegła końca, postanowili wynagrodzić jego pracę. Podjęli decyzję, żeby pomóc Kazimierzowi powrócić do rodzinnego domu w Daugavpils. Przekazali mu pieniądze, by było go stać na podróż. Kazimierz nie mógł uwierzyć w to, że los da mu możliwość powrotu do kraju. Od rodzinnego domu dzieliły go setki kilometrów. Jednym z jego przystanków na trasie było miasto Lubań. Szukając noclegu, został napadnięty, brutalnie pobity, dźgnięty nożem i okradziony. Katarzyna skończyła dwanaście lat w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku. Do tego czasu żyła spokojnie z babcią w małej miejscowości pod Rygą. Starsza kobieta samotnie wychowywała dziecko w niewielkiej miejscowości. Zajmowała się zielarstwem. Od dzieciństwa wnuczki nauczała ją tajników roślin posiadających medyczne właściwości. Ich dom zawsze wypełniała woń najróżniejszych świeżych ziół, roślin i medykamentów. Katarzyna, zainspirowana zielarstwem, zapragnęła leczyć i pomagać ludziom.
Pomimo tego, że wojna nie dotknęła jej bezpośrednio, spotkała ją inna tragedia. Jej babcia niespodziewanie zmarła. W momencie, w którym straciła jedyną bliską jej osobę, podjęła decyzję o wyjeździe do Polski. Pracę zaoferowano jej w lubańskim szpitalu. Swoją pracę wykonywała z pasją, a jej życzliwość i dobre serce sprawiały, że ludzie nigdy nie tracili nadziei. Na oddziale pojawił się mężczyzna, który padł ofiarą napaści. Miał na imię Kazimierz. Pewnego dnia poprosił Katarzynę o przysługę. Chciał, aby młoda pielęgniarka poczytała mu książkę. Okazało się, że była to jej ulubiona książka, więc od razu znaleźli wspólny język. Młoda kobieta opiekowała się nim całe dnie. Wieczory natomiast spędzali na długich rozmowach dotyczących literatury. Kazimierz wyzdrowiał i opuścił szpital, a para zamieniła miejsce spotkań na kawiarnię. Wkrótce Kazimierz oświadczył się i para zaczęła przygotowania do ślubu. Podczas planowania przyszły pan młody przypomniał sobie o złotej monecie, którą miał otrzymać od swojego ojca w dniu ślubu. W tamtym momencie Kazimierz zatęsknił za rodziną i zapragnął w przyszłości ją odszukać. Miłość może pojawić się w najbardziej niespodziewanym momencie. W tym przypadku Kazimierz dzięki Katarzynie na nowo odnalazł swoje miejsce na ziemi.